Siemaneczko na kanale ZŁOMERS. Słuchajcie, fajna rzecz wpadła na warsztat. To stary, stary gadżet. Zaraz wam pokazuję, o co chodzi. Mianowicie, słuchajcie, jest to stary turystyczny telewizor Telestar 4004. Tak on, słuchajcie, wygląda. To jest taki styl retro. Nie sprawdzałem, słuchajcie, z jakich lat. Fajnie by było, jak będziecie pisać w komentarzach, jaki to jest rocznik. Ja oczywiście sobie mogę to sprawdzić, wiadomo. Tak on wygląda, słuchajcie. A najlepsze jest to, słuchajcie, że on działa, słuchajcie, on działa. Ja go podłączam do prądu, zaraz zobaczycie. Także słuchajcie, temat podłączony do prądu. Wielka chwila, słuchajcie, wciskamy czerwony guzik. Czekamy. Patrzcie na to. Zobaczcie. Niezły dym, słuchajcie, niezły dym. Telewizor działa, szumi. Słuchajcie. Jasność, zobaczcie, jasność działa. Kontrast działa. Przełączenie UHF. Wszystko śmiga, słuchajcie. Tutaj jest tuning, czyli szukanie. Wiadomo, teraz już na analogu nic nie działa. Tu już nic nie znajdziemy. Nie wiem, słuchajcie, dla kogo. Może się ktoś chętny, słuchajcie, na ten telewizor znajdzie. Także zapraszam do kontaktu. Ja go wrzucę oczywiście też na portal OLX. Link do mojego profilu na OLX w opisie kanału. Także zapraszam. Myślę, że ten telewizor będzie wyceniony w kwocie od 150 do 200 zł. Także kto takie gadżety zbiera, jest okazja, telewizor działa. Zapraszam do kontaktu.